Zwycięstwie w tej walce.
Myślę, że tutaj podpowiedzi z, z narożnika, tak, no przede wszystkim <clears throat> cały ten okres przepracowany bardzo mocno. No i później weszło to, co miało wejść, tak? Czyli prawy prosty.
Palacios w ogóle był dla ciebie dzisiaj no, jakimkolwiek e, wymagającym przeciwnikiem?
No tak, na pewno czegoś się nauczyłem nowego, niewygodny styl, tak? Prezentował tak, że ciężko było się do niego dobrać i, i pewnie taka walka mnie nauczy czegoś na przyszłość. Będę mógł jakieś wnioski z tego wyciągnąć.
A jak oceniasz jego słowa o tym, że na walkę z tobą przygotuje formę życia, wiedząc już, jak zaprezentował się w ringu z tobą?
A to znowu będzie miał formę życia następną?
No właśnie chciałbym, żebyś ocenił, czy to... Czy to...
Nie wiem, ja już nie jestem zainteresowany tym rewanżem. Nie ma mowy o żadnym rewanżu, jak była walka jakaś wyrównana, to możemy jakoś się rewanżować, a nie, nie, nie jak, że jak przegrywa przed czasem, tak? Ja następną walkę mam dwudziestego ósmego maja w Szczecinie i się do tej walki przygotowuję i, i chcę jeszcze mocniejszego zawodnika, przeciwnika.
Jakaś lista życzeń, jeśli chodzi o rywala?
Lista życzeń? Nie, nie ma listy życzeń na razie. Zastanowimy się spokojnie, nerwy opadną, emocje, także będziemy myśleć.
Ale spoglądasz na polskie podwórko, czy raczej nie?
Nie wiem, to wszystko zależy od promotorów.
No właśnie, Tomasz Babiloński liczy, że pójdziesz w ślady Tomasza Adamka, Krzysztofa Głowackiego, Krzysztofa Włodarczyka i zdobędziesz pas mistrza świata w kategorii do dziewięćdziesięciu jeden kilogramów. Jak oceniasz swoje, swoje perspektywy w tym temacie?
No co nie ukrywam, że mam jeden cel, właśnie tym celem jest, z, żebym zdobył taki tytuł, tak, i do tego dążę i będę do tego dążył z całych sił.
No jakbyś ocenił, kiedy na taką walkę o mistrzostwo będziesz gotowy?
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy teraz, kto będzie w kolejnej walce, zobaczymy jak to będzie wyglądało następna walka i no i będziemy, to wszystko też zależy od promotorów.
Czułeś jakiekolwiek ciosy Palaciosa, bo kilka razy cię trafił.
Czułem, ale to nie było jakieś, żebym, żebym mnie zabroczył, tak, jakieś mocne, wiadomo, że takie nie, niewygodne, te nie, śliskie, niewygodne były, ale nie, nie były nie wiadomo jak mocne.
A według Ciebie był to do tej pory twój naj, najtrudniejszy rywal w karierze?
<clears throat> Myślę, że tak. <clears throat> Najtrudniejszy rywal, nie, niewygodny, także <clears throat> doświadczony. <clears throat> Boksował dwa razy o Mistrzostwo Świata i, i tak, myślę, że to był na, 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 naj, najcięższy rywal do tej pory.
A byłeś zaskoczony tym, że poszedł z tobą na, na wymiany, że, że, że przyjął taką twardą walkę?
No, przyjął, przyjął twardą walkę, był y, przygotowany, miał y, formę życia, tak jak zapowiadał, także byłem na to też przygotowany, ale spokojnie bym wytrzymał do końca w takim tempie, jak zacząłem.